Postaram się Wam przybliżyć kierunek pielęgniarstwa. Są to studia pierwszego stopnia, czyli licencjat, który kwalifikuje do wykonania zawodu pielęgniarki i pielęgniarza. Trwają 3 lata, to jest 6 semestrów, to aż 4893 godziny dydaktyczne, w tym ponad połowa to zajęcia praktyczne i praktyka zawodowa. Studia drugiego stopnia, magisterskie, które dają kwalifikacje menedżerskie, dydaktyczne, naukowe i zaawansowanej praktyki pielęgniarskiej. Trwają 2 lata, czyli 4 semestry, to jest 1330 godzin dydaktycznych, z czego 200 godzin to praktyki zawodowe. Dyplom licencjata lub magistra pielęgniarstwa, który uzyskujecie, uznawany jest w całej Unii Europejskiej. Po uzyskaniu dyplomu macie możliwość skorzystania z szerokiej oferty zatrudnienia. Możecie pracować z pacjentami w różnym wieku, w różnym stanie zdrowia lub różnego pochodzenia, ale również w różnych miejscach, takich jak oddziały szpitalne, poradnie, hospicja, żłobki, szkoły czy domy pomocy społecznej. Możecie też założyć własną działalność, czyli indywidualną lub grupową praktykę pielęgniarską. Istnieje możliwość kontynuacji kształcenia na studiach drugiego stopnia, czyli uzupełniających, oraz studiach trzeciego stopnia magisterskich w wybranej uczelni w Polsce lub w innym państwie Unii Europejskiej. Uzyskując dyplom, masz możliwość dalszego rozwoju zawodowego w ramach kształcenia podyplomowego. To są specjalizacje, kursy, studia podyplomowe, ale również prowadzenie badań naukowych. Nasza uczelnia, jako jedna z nielicznych w Polsce, posiada bardzo wysoki standard wyposażenia pracowni w monoprofilowym Centrum Symulacji Medycznych. Docenił je między innymi minister szkolnictwa wyższego Jarosław Gowin oraz minister zdrowia Łukasz Szumowski. Stworzone w Centrum Symulacji warunki, zbliżone do warunków szpitalnych, dają nam możliwość bezpiecznego ćwiczenia wszystkich procedur medycznych. Nabywamy umiejętności metodą symulacji medycznej niskiej, pośredniej i wysokiej wierności, z użyciem trenażerów, fantomów oraz symulatorów medycznych. Co oznacza, że zanim spotkamy się z prawdziwym pacjentem, dziesiątki razy przećwiczymy różne scenariusze na fantomach. Mamy również możliwość nauki wypełniania dokumentacji elektronicznej oraz wystawiania e-recept i zleceń. Egzamin dyplomowy Odbywa się w trzech etapach. Teoretyczny w uczelni, praktyczny na terenie szpitala i obrona pracy dyplomowej w uczelni. Co roku na uroczystym dyplomatorium przy rozdaniu dyplomów i czepkowaniu rozdawane są również nagrody za najlepsze prace dyplomowe. Dla tych z Was, którzy będą chcieli rozwijać się naukowo i poszerzać zakres wiedzy w dziedzinach, które bardziej Was interesują, powstały studenckie koła naukowe symulacji medycznych, pielęgniarstwa nowoczesnego i promocji zdrowia. Wyniki badań prowadzonych w kołach studenci prezentują, biorąc udział na konferencjach naukowych. Nasi studenci aktywnie współuczestniczą w wymianie międzyuczelnianej w takich krajach jak Turcja, Hiszpania i Bułgaria. Przedstawiłam Wam pokrótce kierunek pielęgniarstwa, ale wybór należy do Was. Do zobaczenia, mam nadzieję, na uczelni.